Ninety-two, because I was te- I, I stopped teaching D A R E.
Kontynuujemy poprzedni odcinek, jaki pojawił się na kanale o Stephanie Lazarus w zeszłym tygodniu. Wprowadzając ją w sprawę, z zazdrości postanowiła zakończyć żywot żony swojego byłego, z którym przez cztery lata się spotykała. Przypomnę tylko, że jednym z najbardziej obciążających dowodów, które sprawiły, że została złapana, było pobranie próbki D N A z ugryzienia w ramię, jakiego doznała Sherry, ofiara Stephanie. Po ponad dwudziestu latach śledczy śledzili Stephanie. Następnie pobrali do badania kubek ze słomką, z którego korzystała. Jeśli nie oglądaliście poprzedniego materiału, link jest gdzieś tutaj, a jeśli oglądaliście i jesteście ciekawi dalszego rozwoju, usiądźcie wygodnie, bo będzie się działo. Zobaczycie, jak zachowuje się Stephanie w stresie, gdy ukrywa prawdę, dowiecie się, jak poznać, gdy ktoś próbuje odwrócić waszą uwagę, mówiąc nieistotne szczegóły. Nauczymy się również skutecznej techniki śledczych, którzy w świetny sposób podeszli podejrzanom.
Friends or kind of, uh, you know, problems?
I mean,
Is it you know, friendly, not friendly?
no, I don't think it was not friendly. I mean, we were friendly. Um, uh, I know that
Stephanie ma bardzo dziwne miny. Ciężko mi powiedzieć, z czego to wynika, ale widziałem to już w innych miejscach.
Vacation in Jerusalem without the airplane that we have that I bought from Tyler Perry, and I didn't pay anywhere. Tyler's one of the greatest guys. He made it. He made that airplane so cheap for me, I couldn't help but buy it.
Well, my question then,
Przy okazji znalazłem jeszcze coś trochę podobnego, ale nie wiem, o co tu chodzi.
Endorsement in every way, and I was very proud to have it.
Did you talk about vice presidential? Did you talk about vice presidential possibilities with Senator Warren?
You guys have got to try the cold chai.
I've had it. It's great.
It is delicious, isn't it? <laughs>
That maybe.
Dajcie znać w komentarzu, błagam. Żebyśmy mieli jasność, kłamstwo to umyślne wprowadzenie odbiorcy komunikatu w błąd. To, że czegoś nie powiecie, nie oznacza, że nie skłamaliście.
two thousand nine now.
Had you ever met his wife?
I may have.
Do you know, do you remember her name or anything, or
Um, um,
or what she did for a living, or where she worked, or?
Opowiadałem wam kiedyś o ruchach gałek ocznych. W momencie, gdy staramy się sobie coś przypomnieć, obraz, wydarzenie, informację tekstową, nasz wzrok jest zwykle aktywny i poszukuje miejsca, w którym jest w stanie odnaleźć tą informację. Po prostu ułatwia to przypominanie, ok? W tym wypadku Stephanie nie rusza oczami w poszukiwaniu odpowiedzi. Ona to po prostu wie. Nie jest morderczynią losowych osób, tylko konkretnej kobiety, z którą jej były facet układał sobie życie. Obstawiam setki nieprzespanych nocy, wyrzuty sumienia, godzinne racjonalizowanie podjętej wtedy decyzji. Być może nawet wypowiadanie jej nazwiska i imienia wśród naprawdę zaufanych osób. Ale teraz? Teraz nie jest w stanie sobie niczego przypomnieć.
Um,
Or what she did for a living, or where she worked, or anything about her?
uh, well, I think she, I th- I'm gonna say I think she was a nurse. Um, and I can't even remember how he, he said he met her. Uh, yeah, I mean, I, I, yeah, I mean, it's been so long ago
Mina niczym z serialu Magia Kłamstwa. Taki serial, który uczy o mikroekspresjach i kłamstwach. Polecam obejrzeć choćby pierwszy odcinek.
Shame and shame. Contempt. These expressions are universal. Emotion looks the same whether you're a suburban housewife or a suicide bomber. The truth is written on all our faces.
now.
Had you ever met his wife?
I may have.
Do you know, do you remember her name or anything, or?
Co więcej, jest to wymijająca odpowiedź. Logowałeś się kiedyś na strony rządowe? Mogłem to robić. Czy myślałeś o innym facecie, będąc Krzyśkiem? Możliwe. A tu macie kolejny przykład.
I would think I would remember. I mean, I'm, uh,
Yeah. If you're in this, if you're in this other girl's house and
I would think so too.
but
words are exchanged, I mean, you'd figure you recall
I would think,
if you tied it
Especially if it got physical, right?
well, I would think.
and it's relating.
Prowadzący śledztwo nie pozostają dłużni i również używają niejednokrotnie wymijającej odpowiedzi. Posłuchajcie.
So, you know, if you're, if you're doing this as an interrogation, you're saying, hey, I'm a suspect. Well, I, now I got a problem with, you know, now you're accusing me of this? Is that what you're, is that what you're saying?
We're trying to figure out what happened, Stephanie.
Uh, well, I'm, I was, you know, I'm just,
Użycie imienia sprawia, że komunikat bardziej trafia do odbiorcy. A w książce Paula Ekmana Kłamstwo i jego wykrywanie w biznesie, polityce i małżeństwie było właśnie wyszczególnione, że kłamcy starają się odrzucić od siebie podejrzenia, mówiąc
but I mean,
I mean, you know, you're not you're not under arrest. You can walk out whenever you feel like.
You can leave whenever you like.
But
well, you know, I, I'm trying to give you some background of, you know, how I knew him, and now you're telling me that some somebody's saying that we had this big old fight, and I don't even know what you're talking about.
jakąś wielką walkę, że tak naprawdę to nie było nic konkretnego, to się mogło nie wydarzyć, że ktoś to wyolbrzymia.
I just can't even believe it. I mean, it's just, I, I mean, I'm shocked. I'm really shocked that somebody would be blame, saying that I did this.
okay,
I mean, we had a fight, and so I went and killed her. I mean, come on.
well,
That's,
Tu kolejny element, do którego posuwają się kłamcy. Podobnie jak z Diane Downs w jednym z moich poprzednich filmów.
If I had shot my own children, would I not have done a good job of it? Why would I have taken my kids to the hospital? Wouldn't I have made sure they were dead and then cried crocodile tears? That's insane to think that I would do such a thing and then bring the, the witnesses in against myself. That's crazy.
Rozumiecie, co chcą przekazać, że zarzuty są absurdalne, podają możliwie nieprawdopodobny scenariusz, żeby ściągnąć z siebie podejrzenia.
You guys had problems with each other and words are being exchanged, and it's all relating to John.
You know what? I, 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 I just, I can't say.
Ach, ta bezradność, która towarzyszy Stefanii, jest przeogromna. Brak sensownej odpowiedzi jest przyparta do muru. Na pewno kojarzycie taką sytuację, gdy ktoś was nakrył na kłamstwie i najlepiej wtedy nabrać wody do ust.
I mean, you said I was gonna interview somebody about art, and now you guys are, <laughs> I mean,
Well, here's, here's Stephanie, here's the situation. Is basically we, you know, we knew that this, Stephanie, here's the situation is basically, Stephanie, here's the situation is basically,
Najpierw po imieniu, komunikat wtedy jest bardziej spersonalizowany i lepiej trafia do rozmówcy.
I mean,
Stephanie, here's the situation is basically we, you know, we knew that this, when we saw this in the, in, in this chrono, that maybe, you know, there was some relationship there. That's what the chrono seemed to indicate. And we didn't want to come up to you at your desk and ask those kinds of questions or do anything. You know how up there people can see what's going on if you go into an interview room or people are in there getting supplies.
oh, that's okay.
And so we, we wanted to afford you some privacy, some confidentiality to talk about this, 'cause we thought it might be, you know, something, you know, you're married to someone else, obviously, and so forth, and that you may not want to, you know, talk about these things in that setting where someone, you know, we don't want the rumor mill or gossip or any of that kind of stuff to start.
I mean, okay. I mean, that's fine. I mean,
So we, we, we did this just as, as a means to try and speak to you in just a confidential place where you, you know, where, where your business isn't out there for other people and
okay. I mean, I just,
Opuszczenie wzroku mówi, że jest w porządku. Werbalnie przyzwala, ale niewerbalnie jest jej to nie po drodze, a jej ciało reaguje na to,
okay.
supplies. And
I mean,
chcąc się wzbraniać przed kontynuowaniem przesłuchania. Z jednej strony ma prawo do zakończenia rozmowy, ale wie, że nie mówiąc nic konkretnego, może dowiedzieć się, co oni wiedzą. Co więcej, może pokazywać wzruszeniem ramion, że jest jej to obojętne, ale każdy z nas doskonale wie, że kompletnie nie jest. Według kanału Jimmy Can Swim używanie takich słów ma za zadanie zaprezentować Stefanii jako osobę, która ma problem z przypominaniem sobie faktów, że to było tak dawno, że to było tak nieistotne,
jeez, um, jeez, jeez, <laughs> jeez, jeez. Oh, let me think back.
że nie ma sensu do tego wracać.
Jeez.
Daję jeszcze jedną rzecz jako ciekawostkę, bo podoba mi się komentarz Omara Alaimi. Policzone słowa Stephanie Lazarus. You know siedemdziesiąt dwa razy, średnio raz na minutę. Gosh dwadzieścia jeden razy. Jeez czterdzieści osiem razy, średnio raz na dwie minuty. I mean osiemdziesiąt dziewięć razy, średnio raz na minutę. <laughs> Albo jeszcze ten komentarz. Is your name Stephanie? Well, <laughs> gosh, I don't know. It could be, I mean, jeez.
Nie pamiętam, czy miałem.
To jest ciekawa sprawa, o której uwielbiam mówić innym. Mianowicie, obserwując mowę ciała, jesteśmy w stanie określić kogoś zmianę emocji, tak jak widzicie teraz na mnie. Tak jak w tym przypadku zresztą jak u Stefanii.
They did fingerprints and all that stuff. You know, well, you know the standard stuff. I mean, you've been doing this longer than I have.
Mm-hmm.
Uh,
Well, I don't know about that. <laughs> I got twenty-six years on, going on twenty-six.
yeah, yeah, nineteen, so.
Co widzimy? Podniecenie, uznanie, kręcenie się na krześle, spoglądanie w dół, ale z uśmiechem takim szczerym. To często spotykane zachowanie, które towarzyszy ludziom, których się docenia lub wyszczególnia ich dokonania. A zaraz pokażę Wam również poprawianie się na krześle, ale kontekst oraz przede wszystkim zachowanie Stefanii jest diametralnie różne.
Were you guys friends, close friends?
Yeah, we're very close friends. I mean, I mean, what's this all about?
Yeah. Well, it's regarding, it's a case we're working on and it involves John.
Prawda? Widać zniecierpliwienie. Tutaj już musi się dowiedzieć, o co chodzi. Więc kumacie, nie? Znaczy, <clears throat> e, widzicie różnicę, prawda? No i jeszcze zaproszenie na kurs. Jeśli chcecie popracować nad umiejętnościami interpersonalnymi, zapraszam Was na moją stronę z kursami online. Tam nauczycie się, jak poznawać obce osoby, jak odnajdywać się w towarzystwie, jak popracować nad kontaktem wzrokowym. Ponad siedemdziesiąt lekcji, ponad cztery godziny materiału, dużo ćwiczeń, nie ma obijania się. Wszystko przygotowane pod osoby, które chcą osiągnąć efekt w relacjach, czyli z osoby nieśmiałej prosto w stronę osoby komunikatywnej. Zapraszam, uważam, że warto.
I, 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 I
Well, that's where we're at to. I mean, because right now, from looking at the evidence, it's, you know, it's possible we may have some D N A at the location.
that's great.
And we're gonna do what we can to try to put this thing together. And your name.
W tym miejscu Stefanii towarzyszy bezradność oraz złość. Prowadzący sprawę mówią, że mają D N A z miejsca zbrodni, a Lazarus na to odpowiada: to wspaniale. Problem polega na tym, że dla niej wcale nie jest wspaniale, a jej ruch ręką, mocne opuszczenie jej na biurko oraz kiwanie głową przecząco wskazuje, że wcale nie jest to dla niej na rękę. Dobre.
I mean, it's just, I, I mean, I'm shocked. I'm really shocked that somebody would be blame, saying that I did this.
Okay.
I mean, we had a fight, and so I went and killed her. I mean, come on.
Well,
That's,
okay.
All right.
Stefani chciała zakończyć rozmowę, dlatego wstała i po prostu wyszła z pokoju, czując, że jest wolnym człowiekiem, że wróci do domu, do swojego męża i będzie wieść dalej spokojne życie. I puścili ją wolno. Tak się zakończyło to spotkanie.
well, thanks for giving me the courtesy. I wish I tape recorded it.
Thanks for your time.
Yeah, thank you.
All right, Stephanie, take care.
All right.
<laughs> Wcale nie.
Absolutely crazy.
Have a seat, Stephanie.
Otóż Stefanii został postawiony zarzut, a ona wróciła do pokoju przesłuchań.
Okay.
Give me one second. Okay. Stephanie, you know you have the right to remain silent. Do you understand?
Yes.
Anything you say may be used against you in court. Do you understand?
Yes.
You have the right to the presence of an attorney before and during any questioning. Do you understand?
Yes.
Do you want to talk to us right now?
<laughs> No. <laughs>
Okay.
All right.
This is crazy.
Okay, then. Okay.
This is absolutely, I'm like, I'm like in shock. I'm totally in shock.
Stephanie Lazarus w dwa tysiące dwunastym roku została skazana na dwadzieścia siedem lat pozbawienia wolności. Odbywa karę w więzieniu stanowym dla kobiet w Kalifornii. My sobie siedzimy tu, gdzie siedzimy, a Lazarus po drugiej stronie globu, w którymś z tych bloków. Ciężka sprawa. Prawdopodobnie do końca życia będzie pamiętać o błędzie, jaki popełniła. No ale trochę mnie przeraża.
Any other cars that stand out in your mind?
Hmm. <laughs> Mm.
To wszystko, co dla Was przygotowałem. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam do oglądania kolejnych materiałów. Mam jeszcze jeden dla Was, co prawda vlogowy. Nie wiem, co Wy na to, po prostu z okazji stu pięćdziesięciu tysięcy subskrybentów. Dziękuję Wam bardzo. Trochę się przełamałem i postanowiłem nagrać wycieczkę do Szwajcarii. Pytanie, czy chcecie? Jeśli tak, to wrzucę na święta. Dbajcie o siebie i obserwujcie ludzi.